Żeby to sprawdzać, te wysokości, prawda? Ale normalnym taką procedurą jest, żeby tam sobie przejrzeć to. Jak setkę mijamy, to ja na przykład patrzę tam, czy tam na jakiej wysokości jest kabina, nie? Dobra. Fuel lights, a tu nawet ktoś napisał, no. Seatbelts, tak, żeby nie zapomnieć. Ale akurat seatbelts to się chyba nie zapomina, bo tutaj my mamy w Airbusie, a w Boeingu też jest, te światła się wyłącza, to co zawsze się patrzy na te pasy, prawda? Jedyna, jedyny problem to jest taki, że jak jest turbulencja, to się ich nie wyłącza, a później zaraz dzwonią z kabiny, jak turbulencja ustanie, żeśmy zapomnieli. A tu jakiś port widać. U mnie, fajnie. Zobaczcie, jak widać port na Fuerteventurze. I to jest, yy, czekajcie, ja raz płynąłem tutaj statkiem, tylko to chyba płynąłem między Lanzarote a Fuerteventurą, takim yy, katamaranem szybkim.
A wiesz, skąd masz ten port? Bo zainstalowałeś ten X U od dzisiaj, nie? To właśnie stąd masz ten... Tak, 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 bo ja na przykład nie mam, nie?
No, i to stąd się wzięło. Ale, ale wiesz co, yy, na przykład te patche takie, takie te fragmenty tych, tych, tych białego piasku, to jakieś takie przesadzone są, bo to tak z góry nie wygląda, to co ja w tej chwili widzę na końcu wyspy.
No.
Czyli co, tu nie mamy żadnej kontroli, tak?
Nie ma nikogo.
Nikogo nie ma. No i dobrze. Znaczy trochę niedobrze, no ale trudno, nic z tym nie zrobimy. Dobra, no ponieważ jesteśmy nad morzem, to tutaj byśmy normalnie dostali już trzy tysiące nawet. Czasami jakby nie było ruchu. Zbliżamy się do trzysta, sto trzydziestego poziomu, pięćdziesiąt pięć mil. To możemy się też wyhamować troszeczkę. O, wejdziemy, zejdziemy poniżej ścieżki. O.
Już chcesz do trzech tysięcy zniżać, bo daleko jeszcze jesteśmy, nie?
Ale ja nie będę zniżał, nie będę nad wodą leciał. To sobie tam później wyreguluję, wiesz?
Dobra.
Tylko dałem tak o sobie już, bo i tak nie ma kontroli żadnej to. Możemy, możesz nawet powiedzieć, że tam zniżamy przez ten cały star, nie?
Dobra.
Bo oni tam przed chwilą powiedzieli.
To jest, czekaj jeszcze.
Ale my jesteśmy, na, ty jesteśmy, że tak powiem, tutaj jako ostatni chyba, nie?
Y Mamy w końcu U C six Charlie, tak?
Bo za nami chyba już nikogo nie ma.
Czy... Dobra.
Las Palmas Traffic, Tango Uniform one, descending level hundred, uh, proceed Rusi six Charlie, I L S runway zero three left.
Tak, tak, tak. Dobra. To jest też tutaj tak, że yy, tak jak powiedziałem, on nie przełącza tej prędkości. Ja mam... Yy, normalnie to by nam przełączył i tak nie nurkował jak kamień, nie? Tak jak nam ostatnio zrobił z tym, yy, z Markiem. I przez to żeśmy zeszli pod ścieżkę troszeczkę, bo normalnie ten profil prędkości powinien być taki utrzymany, że, że mniej więcej jak ja tam rozpocząłem zniżanie, to bylibyśmy ładnie na profilu. Yy, Wiesz co, takie kwadraty są na wodzie, nie?
Czekaj, bo ustawiam jeden dwa jeden pięćset na V H S dwa, bo mieliśmy ustawione sto dwadzieścia dwa osiemset i siebie słyszałem podwójnie, nie?
Ciekawe to jest.
Ach kurde, to przekręcanie coś to nie działa nie tak jak powinno.
Jakie kwadraty na wodzie?
Ja widzę takie kwadraty delikatne na wodzie, wiesz?
To nie są cienie chmur?
Nie, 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 no kwadraty, idealne kwadraty. No i setny poziom się zbliżamy. Nie śpieszy nam się, bo tam koledzy muszą wylądować, to możemy dać dwieście pięćdziesiąt prędkość. Zazwyczaj się pilnuje tego ograniczenia. Jak działa Open Descent i kiedy używa się Vertical Speed? Obszernie wyjaśnione jest w jednym z materiałów. Open Descent po prostu obniża, y, obniża lot samolotu, zniża się utrzymując prędkość za pomocą pochylenia, a moc silników na idle. Tak samo jak Open Climb. Moc silników jest maksymalna dla danej fazy lotu, a prędkość jest utrzymywana przez pochylenie. Bardziej płasko to mniej się wznosi, bardziej stromo to do, do góry ciągniemy dziobek. Generalnie utrzymujemy prędkość, prawda? A, oni nie widzą kwadratów, mówią, ja widzę. Czyli coś tam jest to odcina, że tak powiem. A vertical speed z kolei utrzymuje konkretną prędkość zniżania, na ile jest to możliwe oczywiście. Ja o tym tłumaczyłem, bo jak na przykład byśmy ustawili dziesięć tysięcy stóp wznoszenia, to samolot nie byłby w stanie utrzymać prędkości nakazanej, no bo za stromo wznosi, prawda? I by przeszedł na tryb open, open climb w pewnym momencie.
O S I C level hundred.
No, dobra, przechodzimy setkę, czyli możemy zrobić światła.
Landing lights on.
Tak.
I Seatbelt signs on. Nie ma.
Kontroli nie ma. Miękkiego. Tak, seatbelt sign możemy on. Ja o tym ostatnio wspominałem, że na przykład w Aegeanie to jeszcze się nie daje seatbelt signs, nie?
A na przykład w Enterze dają już przy starting descent.
No, a z kolei inna firma robi to na poziomie dwusetnym, prawda? O konkursie już mówiłem. Będzie pytanie konkursowe na koniec. A już mówiłem, czego będzie dotyczyć. Przez przypadek się wygadałem, a nie miałem się wygadać. Po prostu miałem coś tam powiedzieć i... No, tutaj ktoś mówi, że widać kwadraty, czyli to zależy od tego, jak tam monitor przetwarza.
Mhm.
Prawda? No. Dobra, ponieważ na visuala idziemy, to tutaj weźmiemy sobie troszeczkę bardziej to w dół. Będziemy się wyhamowywać później. dziesięć mil.
Landing system.
Po prostu. Landing system poniżej setnego, tak, bardzo dobrze. Dajemy też. I ze sto, ponieważ mamy trzy tysiące, to w zasadzie możemy ustawić już Q, Q N H dziesięć trzynaście, czy tam, no dziesięć trzynaście tu było.
one zero one three set, cross checked, passing eight six.
Tak.
Checked. I A P O checklist, please.
A P O checklist briefing, E C O M status,
Confirmed.
Seatbelt signs,
Checked.
B O F Ns,
On.
one zero one set,
Q N H one zero one three set.
minimum, four three nine set, engine mode selector.
four three nine set. cztery trzy dziewięć.
A P O check is complete.
Normal. Dobra.
Dwie osoby napisały jedno pytanie w tym samym czasie. Czy miałeś kiedyś taką sytuację, że pierwszy oficer nie chciał wykonać jakiegoś polecenia albo wbrew twojej decyzji zrobił coś po swojemu?
Nie, no takich rzeczy to się nie robi, to raczej nie, ale natomiast, że są jacyś ciężkie osobniki, to tak, jak najbardziej, bo to teraz cały ten C R M to wszystko jakieś takie wypaczone jest, ale trzeba sobie z tym radzić, no. Nawet kiedyś myślałem, że będąc kapitanem łatwiej sobie z jakimiś trudnymi ludźmi radzić, ale przy obecnym, że tak powiem, poprawności wszelakiej, to, to ze wszystkim trzeba być ostrożnym, bo często są ludzie, którzy bardzo niewiele wiedzą, ale im się wydaje, że oni wszystko wiedzą i co chwilę robią jakieś błędy. Kiedyś w dawnych czasach przy jakichś dziwnych ludziach to mogliby dostać, że tak powiem, po łapach. Teraz trzeba cierpliwie tłumaczyć, że może przy dwustu pięćdziesięciu to nie jest dobra prędkość na to, żeby klapy jeden wypuszczać. Po czym za parę sekund znowu gość mówi, żeby wypuszczać przy dwustu czterdziestu klapy dwa, prawda? No takie tam czasy. Yy, słuchajcie, scenerię do dzisiejszego lotu, bo było pytanie, jakie dodatki. Do dzisiejszego lotu scenerie są default, znaczy nie tyle defaultowe, co darmowe.
Squawk of X-Plane.
I to nawet tak, yy, to są takie dodatki, które tam można znaleźć, prawda? Wasze lądowanie na moim streamie na M F S dwa tysiące dwadzieścia, ktoś tam puszcza. Yy, tylko że nie wiem, kto tutaj to pisał. Oj, kurde, z-, za-, zamknąłem, to jeszcze musi jeszcze raz napisać, przez przypadek. Nas pozdrawiali z trasy. Gdzieś na streamie tam jest ktoś ląduje. My już wylądowaliśmy w Warszawie ze Splitu. Przełączam się na pana transmisję.
Mm.
Miłego oglądania. Na moim streamie tutaj ktoś pisze, że będzie i tutaj link wkleił, no ale to link to ja widzę.
Yy, tak.
To jak już, to musisz ten link wkleić na, na ten, na czata, bo ja tego linku tutaj...
System Chalk pyta się, czy minimum zawsze w M D A V trzysta dwadzieścia, czy czasem również D H. Daliśmy M D A, ponieważ wykonujemy nieprecyzyjne podejście. Dlatego jest M D A w tej sytuacji.
Znaczy, to znaczy nie, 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 nie. My daliśmy z I L S-a, tylko ja już kiedyś tłumaczyłem, że to jest źle nazwane, to się nie powinno nazywać tutaj z I L S-a.
Dokładnie.
To w niektórych software'ach jest inaczej nazwane.
D A na przykład, nie?
Tak, ale jest M D A dlatego właśnie, że jest w kategorii pierwszej, nie?
Decision Altitude.
Dlatego jest I L S A M D A.
No, ale kategoria pierwsza, y, tak, kategoria pierwsza to jest yy, I L S jest y, Precision Approach, to nie jest no Precision Approach, no.
Mhm.
Także taka uwaga, nie? Ja zrobię, aktyw-, aktywuję Approach Phase już i żeby później nie zapomnieć i zobaczcie, widzicie Decision Height.
Approach phase activated.
Decision Height i Decision Altitude czasami chyba tu jest, jeśli dobrze w niektórych, yy, kojarzę w niektórych software'ach, bo M D A to dotyczy, to jest takie określenie, które dotyczy podejść nieprecyzyjnych, a I L S nie jest podejściem nieprecyzyjnym.
Dokładnie.
Rzetelność polskiej kontroli ruchu lotniczego jest bardzo w porządku. My mamy bardzo wysoką poziom, bardzo wysoki poziom. Zarówno y, mówią ładnie tutaj wszyscy, jak i, jak i proszę ja was, y, jakość tego całego tutaj kontroli u nas jest naprawdę spoko. Dobra, pięć tysięcy się zniżamy, z tym, co ja kiedyś już mówiłem wielokrotnie, możemy spowalniać się i zaraz będziemy puszczać klapy.
Już po prawej widać lotnisko na Gran Canarii. A ja nie mam akurat systemu.
Tak, ale ja widzę chmury teraz.
Enter two four Tango Oscar landing in six, six minutes, six minutes.
Chmury wlatujemy, mamy dziewiętnaście stopni, zawsze sprawdzamy. No to już jak lecimy na taki Gran Canaria, no to wiadomo, że,
Enter two four Tango Oscar landing in six, six minutes, six minutes.
że będziemy to... Aha, no to będziemy lądować razem w takim razie.
Możesz tam mnie przełączyć, to pokażę lotnisko z tej perspektywy.
Czekaj. No to pokaż. I musimy wracać już, wiesz?
Mhm.
Gran Canaria traffic, uh, Tango Uniform one with right traffic pattern, visual runway zero three left.
Dobra. Yy, powiedz im, że my jedziemy z tym, z prawym kręgiem visual robimy.
Gran Canaria traffic, uh, Tango Uniform one with right traffic pattern, visual runway zero three left.
Dobrze. Aha, dobra, widzę tam górkę już. Trochę za bardzo. Dobra, i teraz możemy tak. Yy, jaki tam mamy dystans? jedenaście mil. O, to sobie tak zrobię, bo żebym widział to, jak to tam jest. jedenaście mil. Pas widzę już i tą górkę widać tutaj po prawej stronie lekko od nas, nie?
Tak.
Yy, dobra, to damy tak, cztery tysiące. My sobie troszeczkę obniżymy tutaj.
Mhm.
Aha, czekaj, na siebie muszę przełączyć. Dobra. Dobra, wiesz co, więc zrobimy sobie tak teraz. Ja wezmę sobie joystick. O. I rozłączymy autopilota. Wyłączymy flight directory. O, i możemy dać klapę jeden i prędkość usta-, ustawimy już sobie prędkość na sto osiemdziesiąt tutaj.
Speed check, flaps one.
Dobrze. I damy ten y, thrust na off. Ja, wiesz co, ja wyciągnąłem te kont-, kontrolery całe. Y, jakby sobie wziąłem i już nie mam w rękach.
Mhm.
A czekaj, mam pod przyciskami to wszystko tutaj. Znaczy część rzeczy. Dobra.
Speed check, flaps two.
Dobra, daj klapy dwa. I na tą górkę się kierujemy. No, nie wiem, czy nie zagadałem.
Enter two four Tango Oscar, established runway zero three left.
Dobra. Dobra, daj, przekręć na speed na manage, daj.
Enter two four Tango Oscar, established runway zero three left.
Tak, i go round altitude muszę ustawić dwa i pół tysiąca. He, to my jedziemy prosto na nich teraz.
Ale oni są na piętnastej mili, to może zdążymy.
No ale dobra, spróbuję. Wiesz co, ale ja tu widzę jakiś samolot na Tikasie przed nami, za tą górką.
Aha.
Two thousand five hundred.
No.
A widzę, tak idealnie na V O S jest, no.
Dokładnie.
No to nie są ci, co mówią.
No, no, no.
A ci, co są przed nami, to chyba w ogóle na tym, nikomu nic nie mówili. Bo mówił Enter, to jest na piętnastej mili.
No właśnie. Dokładnie tak. No i tutaj tą góreczkę sobie miniłem po lewej stronie.
Two thousand.
Myśmy jeszcze wtedy lądowali w malowaniu Aeroflotu, nie?
Mhm.
To oni pewnie myśleli, że Rosjanie lądują. Dobra.
Gear down.
Gear down. Wcześniej troszeczkę damy. Speed brake już można tutaj
Speed brake out.
uzbroić. Tak. Flaps trzy.
Flaps three, speed check. Speed check, flaps full.
Tak. I flaps full.
Landing checklist.
I lecimy tutaj koło tej góreczki.
Cabin U.
I landing checklist, please.
Traffic, traffic.
Auto thrust.
Advised. No właśnie.
Auto brake.
Off. Widzicie, jakie są przed nami są. My zaraz za nimi wylądujemy.
Auto brake.
No trudno. Nie zgłaszali się, nic nie mówili.
Low. E, memo.
E, daj low jest.
One thousand.
Landing. No blue.
Gran Canaria traffic uh, on final runway zero three left.
No, one thousand. I zobaczcie, jak to elegancko wychodzi visual. Pięknie mi się robi tego visuala w tych okularach, bo to jakbym w samolocie siedział.
Gran Canaria traffic uh, on final runway zero three left.
No i też masz o, o to, nie? To jest to, co z tego mesza. Ładnie to wygląda.
No tak, tak, elegancko widać, elegancko, no. O. <laughs> I zaraz za nimi wylądujemy.
Jak nie zdążymy do go around, nie?
No i widzicie? Zobaczcie. Zobaczcie, jakiego mamy krótkiego visuala. Te informacje mi się tutaj pieprzą, wiesz?
Five hundred.
Jesteśmy ustabilizowani, wszystko jest cacy. No i mi tu wchodzi oczywiście informacja, jak ktoś mi tu pisze.
A Ultimate Alive.
Ja to muszę zna- z, jakoś znaleźć sposób, żeby to usunąć.
Four hundred. Hundred above.
Dobra.
Three hundred. Minimum.
O, chyba go around tak będzie, bo nie zdążymy, coś mi się wydaje.
Dobra, zrobimy tak, jak się w Londynie robi z, z widzialnością poprzednika.
Two hundred.
On już będzie dwa kilometry od progu pasa, możemy tam siąść, nie będziemy go arounda robić. Oni zawalili, bo się nie zgłaszali.
Nie, ci się zgłaszali, N T się zgłaszał.
One hundred.
Tak, ten, co już zjechał z pasa, się nie zgłaszał.
Ci się zgłaszali? No to możemy zrobić go arounda takiego krótkiego z visualem. Tutaj podejdziemy jeszcze raz. Go around flaps, daj flaps trzy.
Flaps trzy.
Dobra. Widzicie, i go, jak go arounda robimy, to się włącza nam yy, flight directory z powrotem.
Gran Canaria traffic uh, going around.
Ale my je wyłączymy. Yy, gear up, gear up.
Gdzie up?
Miałeś powiedzieć positive climb. Dobra, zostaniemy na tysiącu pięciuset stopach.
Gran Canaria traffic uh, going around.
I daj... No oni też go arounda robią.
Nie, to byłem ja przecież, no.
No to fest.
Gran Canaria traffic, enter two four Tango Oscar, runway vacated.
Aha, dobra. Dobra, tysiąc pięćset, bo ja nie widzę dokładnie.
Flight director off.
Wyłącz flight directory. Tak.
Gran Canaria traffic, enter two four Tango Oscar, runway vacated.
I damy klapy. Zostaniemy na tysiąc pięćset. Tak.
O, to A się włączył.
A, bo on się włączył autothrust też. Wyłącz flight directory, proszę cię. No. Ja mówiłem na dwóch tysiącach, a mi tutaj przewaliło to.
No jest.
Dobra. No to teraz tak. Daj klapy na yy, dwójki.
Speed check, flaps two.
Wrócę na tysiąc pięćset. To zrobimy takiego szybkiego visuala. I to często by tak było. Na przykład jeśli byśmy zrobili go arounda, tak się na przykład dzieje na Korfu. Czasami widziałem, chłopaki coś tam zawalili i robili go arounda i oni od razu powiedzieli: zostań na traffic pattern altitude i z prawym kręgiem jeszcze jedno podejście, nie? Czyli nie taki publish, tylko... Dobra, daj klapy jedynki.
Speed check, flaps one.
Ja też mam tą dźwignię tych, tej mocy, muszę sobie takie monetki zrobić tam. Dobra, i na jedynkach zostaniemy, wiesz, Aleksander? No i z powrotem koło tej górki przelecimy. Widzicie górkę ładnie. No, czemu nie? Zrobiliśmy go around.
I tutaj by nam pan powiedział, że możemy z drugim, z drugie podejście i że pewnie już by nie było żadnego tam trafiku, nie?
Jeszcze easy na podejściu mówi Stanley, ale easy, jak patrzę na T C A S-ie, to on jest dwadzieścia mil jeszcze od nas, więc spokojnie zdążymy już.
Bo byliśmy ostatni, to już... No to dobra. To słuchaj, to weźmiemy ten. Yy, to by nam powiedział, że my nam przykład clear to land via three miles, coś tam, coś tam.
Mhm.
My byśmy na przykład zgłosili, prawda, że my chcemy krótkie podejście przez trzecią milę, nie?
Tak. Mhm.
No i zrobimy to samo, co przedtem, nie?
Ma radio altimeter alive.
A to radio altimeter to powinien być już alive od dwa tysiące pięćset. Właśnie ja się dziwiłem, że ty mówiłeś taki call sign tam przed tym.
Nie, mówiłem w ten, jak był dwa tysiące pięćset, to teraz zniknął przed chwilą i znowu się pojawił po tym go
Ach, ta dźwigienka moja z tej mocy to po prostu jest tutaj. Dobra. Dobra, flaps tu.
Speed check, flaps two.
Antalya traffic, uh, visual runway zero three left on final.
Ryanair seven five Delta on final approach to I L S zero three.
Antalya traffic runway vacated.
Las, Las Palmas traffic, uh, runway vacated.